To jest wspaniała akcja Jurka i my bardzo zawsze będziemy go wspierać. I w Warszawie, i w Bolesławcu, i na Woodstocku. Także to już są poważne.
Ale tu jest o wiele ważniejsze jest to, że tu się kreuje z ludźmi naprawdę fantastyczne rzeczy, bo oni czują, że są w tym momencie aktorami, że są happenerami, że wchodzą w to, że coś się od nich wymaga, robią to bardzo autentycznie. To nie jest nic na siłę. Tu jest kilkaset tysięcy ludzi, nagle część z nich właśnie wchodzi w to, czyli mówią sobie, dobra, będę brał udział w tym happeningu. On jest dosyć trudny, bo trzeba się po prostu umorusać od stóp do głów i później trzeba samemu zadbać o to, <laughs> jak z tego wyjść. Ale generalnie przy okazji obcują ze sztuką, obcują ze zdarzeniem, z pomysłem. Ludzie, którzy biorą w tym udział, którzy mają 18, 19, 20 lat, często pierwszy raz w życiu w ogóle kreują zdarzenie. Bo zdarzeniem jest nawet prywatka, zdarzeniem jest spotkanie się z kumplami, z koleżankami na trawniku, zdarzeniem jest wypad gdzieś, zdarzeniem są wakacje, ale happening to jest już taka wyższa szkoła jazdy, gdzie trzeba świadomie poddać się pewnym procesom twórczym, które oni właśnie narzucają, które pokazują, a więc wziąć w tym udział i stać się częścią tego, później można mieć tylko satysfakcję, stałem się częścią wielkiego tworzenia. A jakie ono będzie, to jest zawsze niespodzianka, bo tego się nie przewidzi. No, my wiemy mniej więcej, że to fajnie wygląda, także ja jestem bardzo z tego zadowolony. Im więcej takich zdarzeń, tym lepiej. Zaczynaliśmy skromnie, bo w ogóle skromnie, bo to były pochody pokojowej wioski Kryszna. Później się okazało, że Glinoludy, że Darek ze swoim malowaniem, że Pławna 9 i to się okazało, że to ma sens i ludzie chcą z tego skorzystać. No i to, co się dzieje za mną, że pan Stanisław Tym, w sumie bardzo poważny twórca, rozmawia do wypełnionego namiotu. Tam są ludzie, którzy słuchają, co mówi do niego ten gość. Do nich mówi. To jest po prostu bardzo ważne.
Rzetelne i wyważone.